A zaraz widzimy, jakie nam spalanie wyszło. A ja w międzyczasie idę zaczep. Odczepię. Dobra, słyszę, że już chodzi na pusto. sto trzydzieści siedem litrów. Ej, czyli spalanie, jakie nam wyszło w dżoniaczu po zasianiu dziewiętnaście przecinek siedem hektara, spalił sto trzydzieści siedem przecinek trzydzieści osiem litra i to jest, wychodzi średnio niecałe, ale w zaokrągleniu siedem litrów na hektar i to jest siedem litrów na hektar, y, takich hektarów, które realnie obrobiłem, bo bardzo mocno wieje, muszę się schować, bo fizycznie tych hektarów jest mniej, fizycznie jest ich yy, niecałe dziewiętnaście, a zasiałem dziewiętnaście przecinek siedem, bo wiadomo, jakieś tam nakładki i tak dalej. Kurde, jak tu stanąć? Nakładki i inne historie, plus dojazdy na pola, także wynik bardzo dobry. No i robimy nawożenie pod rzepak po jęczmieniu jarym. Jedną ręką ciężko jest rozciąć worek. Zaraz przestanę nagrywać i wezmę drugą rękę. Widać, że nawóz się sklinował. Nie zbrylił, a sklinował. Zapomniałem go puknąć o ziemię. A już tutaj tata ma przygotowany ciągnik, musi jeszcze chyba tam przewody podpiąć do końca. Ja mam tutaj już polifoskę przygotowaną. Najpierw lecę z tym, muszę zaraz sobie ustawić jeszcze rozsiewacz. I za chwilę tata z rana przyleci mi tym spawmetem. Ale powiem wam, że maszyna naprawdę robi mega robotę. A ja nie wiem, może jeszcze polecę z rana, opryskam pierwszy rzepak. Znaczy pierwszy, nie, tak naprawdę pierwszy rzepak to już wschodzi. Ale sobie prysnę ten rzepak, który ostatnio siałem, przedwschodowo i wtedy zaczepię ciągnik z powrotem do, do siewnika i pojadę siać, ale to jeszcze na spokojnie zobaczymy. Aj, wykorzystuję swoje zapasy magazynowe. Teraz polifoska. W sumie to nie jest polifoska, ale jest nawóz z polic.
O, cyk. I lecimy na pole. O, walimy na czołówę. Eee, zobaczymy, kto odpuści. Znaczy ja wiem, kto odpuści. Ja myślałem, że Kazik na G P S-ie jedzie, a tutaj nie. sto dwadzieścia pięć kilogramów tej pseudopolifoski, siódemki. Wcześniej około osiemdziesiąt kilogramów pulanu makro, co daje nam tam coś tam około trzydziestu kilku kilogramów azotu. Do, doszliśmy do tego wniosku, że pod jęczmień tu było ubogo nawożone, no żeby tam nie przegiąć z parametrami i tak dalej. No to tutaj dam właśnie ten, ten pulan makro, bo tak się zastanawiałem, gdzie go dać. No i tak ostatecznie właśnie został wysiany. Zresztą widać tutaj przejazd pod właśnie rzepak po jęczmieniu. No i dodatkowo mówię, damy tutaj, bo to jednak słabsza ziemia jest, dam tą polifoskę. To co, to, co mi zostało jeszcze właśnie rozsiewam. No żeby tutaj, wiadomo, no na słabszej ziemi jakichś tam fajerwerków się nie spodziewamy, jeżeli chodzi o rzepak. Aczkolwiek były lata, kiedy cztery tony tutaj też leciało, więc znikąd to się nie bierze. Co prawda zawartości też tutaj są na odpowiednim poziomie. No ale jednak, no zawsze jednak trzeba gdzieś tam troszeczkę w tą glebę zainwestować, żeby później ona mogła siebie, od siebie coś dać. Co prawda tutaj pod jęczmieniem była stosowana gnojowica po zbiorze kukurydzy i trochę tam resztek z kukurydzy, więc można by też przyjąć, że trochę tych składników powinno być. No ale to i tak miałem, miałem powiedzmy ten nawóz, no nad coś musiałem go wysypać, znaczy musiałem, no nie mogłem go zostawić też i do wiosny, no ale jednak doszedłem do wniosku, że tutaj rozsieję i myślę, że to jest dobra, dobra decyzja. Jest jeszcze wilgoć, za chwilę skończę rozsiewać, no nie za chwilę, pewnie gdzieś tam za godzinkę, półtorej przyjadę tutaj już z siewnikiem i będę za chwilę siał od razu. Póki jeszcze tej wilgoci trochę jest, nie wiem, czy to coś popada, czy nie popada. Fajnie nam tutaj te kupy po jęczmieniu ten spawmet rozciąga. Ogólnie już chyba mówiłem o tym, ale jesteśmy naprawdę mega, mega zadowoleni z tej maszyny. Oj, sobie tutaj tak wyjadę. Naprawdę bardzo jesteśmy zadowoleni. Robi to naprawdę super robotę. O taką maszynę nam chodziło. Tutaj wiadomo, jest słaba ziemia, to akurat Czym by nie przejechał, nawet tak naprawdę by zasiał bezpośrednio rapidem, też by było w miarę ok, ale zawsze gdzieś tam trochę tych chwastów zniszczy, zawsze wyrówna, porozciąga tą, tą, tą słomę, także no ma to sens, ma, ma to sens. I już będę miał, no powiedziałem sobie, tu w poprzek było uprawiane, teraz tacie powiedziałem, żeby jednak wzdłuż drogi uprawiał, bo to potem za dużo jest poprzeczniaków i tak dalej. No ma to sens, jest to ładnie porozciągane, pouprawiane i będzie siew, to sama przyjemność później.
My.
Akurat ładujemy jęczmień.
Tak.
Jęczmień, pomimo plon był średni jęczmienia, bez jakiejś rewelacji, ale parametry mamy bardzo fajne, bo białko mamy na poziomie dziesięć procent, wyrównanie dziewięćdziesiąt chyba sześć procent, także idzie w pełni jako browar ten jęczmień. Właśnie dwa auta przyjechały. Cena jaka jest, to jest tam cena, nie pamiętam jak to się fachowo nazywa, ale mamy cena paszówki średnia od piętnastego lipca do piętnastego września. O, pokażę jak wysypujemy. O, elegancko. Od piętnastego lipca do piętnastego września robią, o, średnia Sparks chyba to się nazywa. Robią średnią i do tej ceny paszowej dopłacają e, chyba sto dwadzieścia czy sto czterdzieści złotych.
Mamy to.
W chwili obecnej wychodzi osiemset, wyżej Szymek nagrywaj. O, tak żeby było widać łyżkę, tak o, tak masz elegancko. Także w chwili obecnej to wychodzi jakieś osiemset sześćdziesiąt złotych, a jest możliwość, że dojdzie do dziewięciuset, więc kontrakt jest tak zrobiony, że sprzedajemy, dostajemy około osiemdziesiąt procent płatności tej wyjściowej, czyli tych siedmiuset dwudziestu złotych, a po piętnastego września dostajemy resztę pieniędzy yy, z tym jakby wyrównaniem do tej ceny średniej. No, może być ta cena wyższa, może być niższa. No, w tym roku mamy nadzieję, że będzie wyższa. Wyżej, Szymuś. Nie. O. Nie mam, nie mam, gdzieś zgubiłem kamerę, więc mamy Szymka kamerzystę. Telefonem nagrywa.
Ja zaraz będę chłopakom bajkę opowiadał, prawda?
Tak.
I ładujemy. Trochę mi ta przyczepa przeszkadza z materiałem siewnym, co z zeszłego roku została, bo tak bym się praktycznie na raz odwracał. Ale jakoś sobie poradzimy. Ogólnie się dobrze ładuje. Tak trochę się obawiałem, nie byłem pewien, jak to wyjdzie, ale ogólnie się ładuje bardzo fajnie, mimo tego, że naczepa jest wysoka. No to jest, jest dobrze, jest okej, jest... Oj, przeleciało nam do tyłu trochę, za dużo nabrałem. No właśnie, jak się bardzo wysoko podniesie na zamkniętej łyżce, to wtedy potrafi przelecieć do tyłu. No, przydałaby się łyżka ta wysokiego wyładunku, bo jednak muszę podnosić mocno do góry. Wyżej się mój telefon. O. Także mamy jedno auto i za chwilę mamy drugie, a znaczy drugie auto już czeka, prawda? Chłopcy? No i zobaczymy, czy tutaj jeszcze się zastanawiam, czy ładować po dwadzieścia pięć ton, bo auta są dosyć lekkie, czy ładować im po dwadzieścia siedem, bo tutaj tak naprawdę mamy osiemdziesiąt trzy metry wyżej telefonu, pięknie. Mamy osiemdziesiąt chyba sześć czy siedem ton jęczmienia, więc tak naprawdę trzy auta jęczmienia mam. Ale coś może bym chciał zostawić sobie jeszcze i tak się waham właśnie, czy co tu zrobić, ale to przy... będziemy ładować, będziemy weryfikować. Dobra, to tyle. Dzięki, Szymek, że trzymałeś. Jestem na pierwszym polu, gdzie siałem rzepak. Rzepaczek już wschodzi. Jeszcze może tak, nie wiem jak to będzie na kamerze widać, tak się z daleka patrzy, to już widać fajnie rządki. E, czekajcie, na kamerze, w sumie na telefonie, bo kamerę zgubiłem. Widać pojedyncze rośliny. Mamy pierwsze liść, pier, znaczy liścienie, bo wychodziły. E, tu na górce widać już rządek, no ale też wschodzi groch. Myślałem, że groch nie będzie tak wschodził szybko. No, tu mamy rzepak. I tak dalej, i tak dalej. I jest rządek rzepaku. Ciach. Ale ten groch, myślałem, że ten groch tak nam szybko nie wyjdzie. A on już wychodzi. No i po drugiej stronie kukurydza, która w tym roku wygląda zdecydowanie lepiej aniżeli w roku ubiegłym. O, tutaj też mamy ładny, powychodzony rzepak. Po, powychodzony, powschodzony. <clears throat> No, wschody rzepaku w tym roku będą, będą ekstra, są ekstra. No i kukurydza, której początek wiosny też nie przypasował, a która teraz wygląda bardzo dobrze. Jak na razie. Mi się udało nie popełnić błędów, które zrobiłem w zeszłym roku. Pogoda jak na razie dopisuje, więc kukurydza wygląda fajnie. Jak na razie wygląda dobrze. Tu mamy dekalba.
Z tej strony, a w większości w sumie mamy dekalba zasianego. Zastanawiałem się jeszcze te właśnie te kolby, ta druga, która jest tak naprawdę niepotrzebna. Tutaj co prawda mamy ten efekt może brzez, brzeżny, że od brzegu zawsze ta kukurydza, znaczy zawsze, może nie zawsze, ale wytwarza po dwie kolby. I widać, że tutaj o, do końca nie jest za... A nie, jest jakieś tam ziarno, ale czy to ona wypełni tak? Może jeszcze wypełni, niepotrzebnie ją tam... Aha, może zależy jeszcze jaki to jest typ kukurydzy, bo są też takie typy, które jak mają dobre warunki, to rosną dłużej, tak? Ja się jeszcze na tym... Znaczy, no, ta, ta kolba rośnie dalej. Tak na tym się jeszcze nie znam do końca. Ale sama kukurydza wygląda dobrze. Na tym polu rzepaku robię sobie małe doświadczenie herbicydowe, mianowicie odchwaszczam rzepak, tak jak widzicie, przedwschodowo, ale robię to na działce po grochu. No i ci, którzy sieją rzepaki po grochu, wiedzą, że na takich polach, gdzie stosujemy standardową mieszaninę metazachlor z komandem, ta mieszanina nie zwalcza nam grochu, prawda? I jest to zrobione z premedytacją, ponieważ chciałbym spróbować zostawić ten groch jako taką roślinę okrywkową, o, no, osłonową, towarzyszącą, roślinę, która ma wiązać azot tutaj nam jesienią. I jeżeli tego grochu nie będzie dużo, to ja ten groch chciałbym zostawić. Ale jeżeli będzie dużo, to chciałbym, no to wtedy będę musiał go, chciałbym, nie chciałbym, będę musiał go po prostu zwalczyć już później jakimś preparatem nalistnym, prawda? Oj, tu mam ścieżkę. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Właśnie zamysł był taki też, jeżeli chodzi o uprawę, żeby wcześniej nie ruszać tej gleby, żeby nie spowodować jakiś tam yy, wzrostu kiełkowania grochu, żeby on już, bo groch zazwyczaj po prostu wcześniej zaczyna nam kiełkować niż rzepak, jeżeli go już uprawimy, i gdy zasiejemy rzepak, to praktycznie groch wychodzi przed, przed rzepakiem. I właśnie zamysł był taki, że uprawialiśmy i praktycznie na głęboko przed samym siewem i potem tylko doprawialiśmy, więc ten groch jeszcze nie skiełkuje. Teraz tylko pytanie, czy, czy rzepak zdąży dużo szybciej przed nim skiełkować i czy ten groch, który później skiełkuje, nie, nie będzie nam zagłuszał rzepaku, bo to jest jakby największy problem, największy dylemat, więc to zobaczymy. Jeżeli nie będzie zagłuszał rzepaku, to ja ten groch zostawię. No a jeżeli będzie większy niż rzepak, no to trzeba będzie go zwalczyć. Ale zobaczymy, to jest takie, takie moje małe doświadczenie. Tak jak mówiłem, rzepak zasiany naprawdę ładnie. Jest to uprawione po, po tym spawmecie.
Wygląda super pole. No, ścieżki prościutkie, wiadomo. Kierownica sobie pracuje elegancko. Przyjemna praca. Skończę, skończę tutaj pryskać i jadę ostatnią działkę rzepaku siać i będzie finito.